Cześć. Jakiś czas temu informowałem Was na mojej karcie społeczność na kanale o tym, że mój regulator ładowania Victron MPPT RS450 uległ uszkodzeniu, a mianowicie dostałem error 200, czyli uszkodzenie konwertera DC-DC w tym urządzeniu. No i okazało się, że nie tylko ja miałem z tym problem, a bardzo duża ilość ludzi zgłaszała ten sam problem. W ogóle ze mną była o tyle śmieszna sytuacja, że dzień wcześniej dzwonił do mnie kolega Jurek, który się pytał właśnie, jak mi się ten regulator sprawuje, no bo jemu się spalił dopiero co i właśnie z tym błędem 200. No ja powiedziałem, że super, kurczę, nie ma żadnego problemu, bezobsługowy. No i dzień później również dostałem error 200. Sam regulator nie był jakiś stary, miał raptem, nie wiem, 2 megawattogodziny wyprodukowanej energii. Myślę, że chyba nawet coś koło tego, nie pamiętam już generalnie. Tak czy inaczej, problem nie był jednostkowy. Okazało się, że te regulatory padają jak muchy. No i mamy właśnie stanowisko Victrona. Dzisiaj kolega Michał Pobłocki z firmy Globtechnic, która jest partnerem również tego odcinka, podesłał mi oficjalne stanowisko Victrona i chciałbym z Wami się wspólnie z nim zapoznać. Także zaczynamy. Dokument datowany na lipiec, tak, czyli ten miesiąc. No i zobaczmy, co jest napisane. MPPT RS450, batches HQ 2216 aż do 2236, czyli takie serial numbery. Shown excessive failure rate. No zdecydowanie. The underlying cause was a temporary change in a component, tak, czyli przyczyną tej awarii było to, że zmienili jakiś tam komponent, którego używali. No jestem w stanie to zrozumieć w czasie, kiedy no była pandemia, był bardzo duży problem z dostępnością komponentów. Sami to w przypadku Bonayo przeżyliśmy. Ok, no tam pomimo bardzo rozległych testów laboratoryjnych okazało się, że tego nie wykryli i z instalacji spływają im coraz tam większe ilości tych uszkodzonych regulatorów ładowania i to jest poza ich normalnym standardem jakościowym. Co ciekawe, MPPT RS450/200, czyli ten duży, nie jest tym, powiedzmy, obciążony.
Dobra, dalej mamy. The failure in question does not pose a safety concern. After the failure of the component, the PV output is shorted and the unit shows error 200 DC voltage error. Tak, dokładnie. Nie ma tutaj problemu żadnego, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. U mnie też tak było. Po prostu w pewnym momencie podczas normalnej pracy regulator wywalił błąd 200 i się wyłączył. I tyle, tak? Dobra, analiza gdzieś tam w terenie nie pokazała żadnej powiedzmy korelacji między tym, jak się używa instalacji, jaka jest bateria, jaki jest tam panele, jakie są podpięte do tego. Zresztą u mnie tak samo. U mnie, ja mam podpięte 4 chyba 8 kilowatopika czy 4,6 w dwóch stringach, także zupełnie niedociążony w żaden sposób był ten regulator, mimo to się spaliło. Tak, więc nie wiedzą, co dokładnie może powodować ten problem. Może on wystąpić w ciągu miesięcy, a nawet lat. No i co oni tutaj dalej nam proponują w tym temacie? I tutaj proponują coś takiego. Victron will replace any of the affected units at any point in the next 10 years. Więc tak naprawdę wydłużają gwarancję na urządzenia, które mamy w domach, aż do 10 lat. Tak? To jest moim zdaniem coś, co odróżnia dobrego producenta, który też potrafi załapać, jak widać, w topę, od takiego, który kuli ogon i po prostu się chowa i mówi: ok, poszło, radźcie sobie. Więc tutaj moim zdaniem jest to zachowanie no, bardzo pozytywne, tak? Dali ciała, natomiast przyznają się do tego otwarcie i proponują użytkownikom tak naprawdę no, podwojenie okresu gwarancji na takie urządzenie, więc myślę, że no, nie jest to dla nich ani tanie, ani łatwe, ale gdzieś tam wzięli na klatę problem i faktycznie go chcą rozwiązać. To doceniam bardzo, tak to powinno wyglądać w przypadku dobrych firm. Spytajcie chińskich producentów falowników, czy też coś takiego mogą Wam zaproponować w przypadku jakiegoś większego fuck-upu. Tak, no i generalnie wszystkie te urządzenia, które są obarczone tym problemem, będą za darmo wymienione, nawet jeśli nadal działają, tak? Czyli nadal, nawet jeśli macie powiedzmy właśnie ten regulator, który no, wiecie, że jest na tej liście, to możecie się zgłosić, nawet jeśli wciąż działa, żeby Wam wymienili na nowy. Możecie też po prostu poczekać, niech działa i dopiero jak się zepsuje, to zostanie wymieniony.
Dobra, other quality improvements. Beside this component change, multiple improvements have been made to the boat, bla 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 bla. Po tym właśnie 2236. No i te, które są po prostu nowsze, no to nie są już obarczone tym błędem i zostały tam ulepszone, więc o to się nie bójcie, według nich można to kupować. No i dobra, konkluzje. Dobra, tu nie ma nic ciekawego, lecimy dalej. Affected models, no to właśnie to affected serial numbers są serial numbery, które się od czegoś takiego zaczynają. Później mamy opisane, jak jest sformatowany ten serial number, bla, bla, bla. Dobra. Dalej. Dobra, warranty of all affected, dobra, do 10 lat jest przedłużona gwarancja. This to accommodate situation which it is preferred. Aha, czyli preferują, żeby dalej zachować to urządzenie. Dobra. Dystrybutorzy zapewnią Wam nowe jednostki przed otrzymaniem tych uszkodzonych, także możecie sobie wymienić na nowe bez przerwy w dostępności tego urządzenia, tak, bez przerwy w produkcji. To też bardzo miło z ich strony. No i tam te, które zostały zebrane, muszą być zniszczone, tak jak to zawsze w Victronie wygląda. Co tutaj mamy? Common question. When the said batches works well, should the unit be replaced? If the customer prefers it to be replaced, then that it's always accepted. Dobra, czyli tak naprawdę nawet jeśli działają, to co już mówiłem, możemy to wymienić. Za pracę instalatorom nie zapłacą. Dobra, what is the failure rate? Jak dużo ich padło? Z pierwszych batchy 22, 16 i 17 też 10% i cały czas im rośnie. A dla 22, 36, czyli tego końcowego, już jest dużo, dużo lepiej, ale no wciąż tam gdzieś padają. I z Victron still shipping selling. A, czy dalej Victron sprzedaje te uszkodzone? Nie, wszystkie zostały gdzieś tam zebrane z rynku. No i to jest tyle. Także podsumowując, to co najważniejsze, jeżeli masz taki regulator, który jest właśnie narażony na ten błąd, to możesz go bezpłatnie zgłosić i wymienią ci bez żadnego problemu i przyślą ci najpierw nowy, a dopiero później wezmą ten uszkodzony, także będziesz mógł sobie go wymienić bez żadnej przerwy w produkcji. Gwarancja została wydłużona do 10 lat na te urządzenia, które wciąż działają i mają te właśnie no z tego wadliwego batcha są.
No i tyle. Także moim zdaniem Victron zachował się w tym przypadku bardzo ok, także kciuk w górę dla Victrona. Nie umył, że tak powiem, rąk, nie schował głowy w piasek, tylko faktycznie zmierzył się z tematem. Ja mojego odesłałem już wcześniej i w sumie wciąż czekam na przysłanie nowego, więc zobaczymy, co tam z tego wyjdzie. Wysłałem po prostu przed pojawieniem się tej notki. No, także tak to wygląda. Przypominam jednocześnie o tym, że możecie skorzystać właśnie z rabatu 25% w firmie Globtechnic na wszystkie urządzenia Victrona. I aby skorzystać z tego rabatu, musicie się odezwać do Michała Pobłockiego i podać hasło Maciej Krasuski. Dobra, na ten moment tyle. Mam nadzieję, że pomogłem jak zwykle. Trzymajcie się, cześć.